Witam wszystkich, z strony mister Jaro dwanaście trzydzieści dwa. Zaczynamy teraz mały test nagrywania e, telefonem e, Wiko Lenny z aparatem pięć megapiksela z lampą L E D, jak się zdjął L E D. Tak to sobie wygląda. Dobra, nagrywam ekran z Galaxy Young. Tak to wygląda, tak sobie nagrywa. Dosyć fajnie. Spoko sobie nagrywa. To jest głośniczek załączony do niego. Myślę, że spoko nagrywa. Dobra. Oczywiście jak chcecie tam więcej jakichś filmików czy coś, piszcie. Oczywiście łapki, suby i tak dalej mile widziane. Tak samo jak jakieś wsparcie kanału. Wszystko macie w info kanału, także zapraszam. Zapraszam też do odwiedzania Facebooka kanału. No i to by było na tyle. Na razie.